Ale lody topiły się, zanim zdążył je zjeść. Chłopiec dorastał, a jego temperatura robiła się coraz wyższa. Pewnego dnia poszedł do domu swojej dziewczyny i jej ojciec otworzył magiczną lodówkę, a dziewczyna przyniosła mu loda na patyku.
No nareszcie.
I ten się nie roztopił, a chłopiec został wyleczony ze swojej dziwnej choroby.
Co?
Jetę biorę albo Breacha.
A ja Cyphera.
Nie drzyj się tak, błagam, no.
Ja Cyphera.
Sorry, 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 sorry.
Jetę czy Breacha chyba? Albo Clove.
Mamy już smoki. Dwóch nie potrzeba.
Trzech duelistów?
No to nieźle.
Mógł też wziąć Sage.
Masz hajsu.
Nie wiem, Dominik.
Idealnie.
Bo Iso nie jest potrzebny.
No.
Co jest grane? Na bank go pokocha. Miło się robi z panem interesy.
Każdy z was może zdobyć tego skina totalnie za darmo, a jest naprawdę ładny. Wystarczy, że przed 17 czerwca wejdziecie do Fortnite na telefonie, musicie tylko pobrać i wejść, nawet nie musicie grać, ale jak wejdziecie, to wpiszcie przy okazji kod SzamanFN.
Obiecałeś zrobić piosenkę o Hobby Horse, proszę zrób. No ogólnie od zawsze marzyłem, żeby zrobić oficjalny hymn dla Hobby Horsiar. Także Hobby Horsiary to dla was!
Jestem hobbisiarą, przeskakuję te przeszkody. Na mojej kasztance wygrywam sobie te zawody. Na mojej kasztance biorę wszystkie samochody. Przeskakuję te przeszkody.
Obiecałeś zrobić
Ej, ja i nigdy
Boże. A nie.
Dobra, stary, potrzebuję całego tego endstone'a na moją bazę. Ogarnę ziomka do zdobycia go. Wrócę do gry za kilka dni, zobaczymy, czy go zebrał. Dobra, stary wrócił z mlekiem, zobaczmy, czy ziomek to ogarnął. Nie mam czasu, mam 4 żony i 10 dzieci na utrzymaniu? O mój Boże. Dobra.
I'm out of here.
Jestem. I czemu ISO ma leci powoli, a nie, a jak to może być szybszy, szybszy, szybszy.
Go, go, I'm out of here. Sheriff. Gotta go!
Ja bym na samym początek nie kupował shorta.
I'm out of here. Nie no, szeryfa idę.
Są tu. No i mam już 10 HP.
Wiem, mama, kończę i wyłączam. Po co?
No drzyj się tego.
Idę, idę.
Go, go, go.
Ja nic nie słyszę, no.
Spike down B.
Bye bye.
One enemy remaining. Last player standing.
Idę, mam ZW.
That jet is all speed, no skill. She's mine.
Ma ktoś szeryfa? Halo?
Co?
Masz szeryfa?
Nie. Są tu. Chyba. A nie, to Iso.
Nie, nie mam broni.
Hałasuje.
Są tu.
Jednak tu są.
Ma ktoś jakąś broń?
Są tu. Daszuje Jetka.
Mida chyba.
O, trafili cię.
No. Mnie też trafił tym granatem. No nie, moje potykacze.
Jestem Jetka.
Cofają, cofają, cofają.
Dobra.
Ta, cofają.
Cio. Nie wiem, no.
13 samo.
Dziadka ma wandala już.
Last player standing.
Ja też. Praktycznie. Bo dostałem z granatu. Słyszałeś, za tobą.
Za tobą na B.
30 seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
Fair winds, tight corners.
Mogę Guardiana?
Time to show off, Jet.
Daj tego ghosta.
Smurf, Smurf, mogę Guardiana?
A co ja jestem? A co ja jestem?
Mogę Vandala? Znaczy, tego. Guardiana? Proszę.
I need this. My thanks.
Dobra. O, ja.
Dzięki.
Gotta go. I'm out of here.
Są u mnie, są u mnie.
Go, go, go.
A, wszyscy są.
Masz coś mi da.
Go, go, go. Reloading.
No to czemu ty uciekasz?
I'm out of here.
Dobra, to masz znowu Wandala.
Reloading.
Ale ci zabrałem killa.
Here. Get lost.
Spike planted.
Widziałem to 5 million.
Last player standing. One enemy remaining.
Na górze. Def, def, def. Polski jesteś?
Clutch.
A nie, ciebie się pytam, o no dobra.
Now that was a fight.
No teraz ta. Teraz wiem.
Jej, dwa tapiki!
Mogę Guardiana?
Nie.
Ja
Nie, nie, nie teraz.
Ej, Dominik, do ISO kup mi Wandala.
Dzięki. O, ładny pan. Myślałem, że dobiera masz.
Sami wybraliście, którego mam założyć.
Dwa tapy, ja jestem świętym niebie.
Neon, pokaż Wandala, weź wyciągnij go.
Ale ty masz lepsze.
Ja mam łupieczkę.
Mid.
Here.
Mid, mid, no. Woda weź.
Kanały.
Go, go, go.
ISO czy Ic? Mid.
Enemy spotted B.
A B.
Go away. My ult's ready. I'm out of here.
Spike planted.
Watch out. Reloading.
One enemy remaining.
Nie, on jest tam.
Careful here.
O, Primordium.
Gotta go. Reloading.
Spike defused.
Reloading.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
Przegraliśmy, wygrać nie mogliśmy.
Go, go, go.
Miałem trolling. Ale że... Aha, ich neon, dobra.
I need this.
Don't report tego. Weź kup neon. No, no, sorry.
Weź, wow.
Tu, są tu.
Przypominam ci, K4raczan, że masz streama i gadasz te N-wordy.
Czemu nie?
Się.
Pomocy potrzebuję na B.
Idę, idę.
Nice try.
Toczę się.
Spike planted.
Take this. Reloading.
80.
Się.
Last player standing.
Czyjś numer telefonu, może śledzić ich cyfrowy ślad i znaleźć.
One enemy remaining.
Wiem, wiem. Dobra, nie, ja mam taki wylew, ja się... Nie powiem co się. I dlatego wolę Fantoma właśnie.
Ej, czy ja mogę twojego wandala?
Need a drop.
Nie.
Thanks.
No i co?
A,
Mam Primordium.
Masz wandala, jakiego masz wandala?
Mam Primordium.
Gotta go.
Co? Że co?
Jestem opiekunką i wczoraj dostałam telefon z ofertą. Kiedy przyszłam, wszystko wydawało się normalne. Rodzice byli mili, oprowadzili mnie po domu, dali
Oni się tak wzięli na to B.
Go, go, go.
A, bo ja wiem, co oni chcą zrobić.
Hi. I'm pissed.
Tak?
Mieć coś?
Ja myślę, że oni
No kurwa, na midzie jest.
Tobą.
Ja pierdzielę.
O cholera.
No, myślałem, że go nie zabijesz.
Ja myślę, że oni chcą łazić cały czas na B, potem nas będą mylić, że idą na A.
Spike down B.
Kiedyś ja tak robiłem.
One enemy remaining.
Uuu.
Last player standing.
Kurde, 66 dostała.
Mam spike.
Jedź, bo ona musi wjechać. Nie wychylaj. Nie musiała tu wjechać. A ty patrz na spajka, gdzie ty idziesz?
Trolka.
20 zł na jedzenie i powiedzieli tylko, że ich syn bywa trochę dramatyczny.
Szczerze, to było nie do przegrania według mnie.
Pomyślałam, że
Co?
You get a pick.
To było nie do przegrania, tak myślę.
Nie, na Wandala niestety.
Dasz?
Need a drop. Thanks. Go, go, go.
Na Wandala niestety, no w ogóle żadnych chwili nie mam.
Usiadłam z nim na kanapie, próbując być miła.
Ma ktoś szeryfa, czy nie?
Wtedy spojrzał na mnie poważnym wzrokiem i powiedział,
Ja Jojo zagram.
Ale masz szeryfa,
zdziwiona pytam, jaki kubeł? Wskazał na zamrażarkę. Chodziło mu o cały pojemnik lodów, cały kubełek od razu. Roześmiałam się, bo myślałam, że żartuje. Ale nie, on był śmiertelnie poważny. Była 22, więc nie zamierzałam pozwolić ośmiolatkowi wciągnąć kilogram lodów i zamienić się w cyfrowego potwora.
Dajcie im wejść site, jak tu będą.
Powiedziałam mu nie i wtedy się zaczęło. Dzieciak oszalał.
Na tym A. Ja mam trapy w sajcie.
Zaczął chodzić w kółko, krzyczeć, że zniszczyłam mu wieczór. Nawet zaczął udawać płacz. Potem ucichł. Cisza trwała może
Dobra, znowu ich tu nie ma, ja PD.
No ja mówię, że oni będą robić tą samą taktykę, co ja kiedyś. Dobra.
Uzależnili się od tego B, tak myślę.
Ej, naprawdę mam
You are divided.
Co zadałem jej, no?
Nie drzyj się tak mogę.
Sorry, Zaraz przyjdzie mikrofon.
Careful here.
Ja się tu wcelowuję, K4raczan. Tu.
Pomogę ci.
Gdyby piknęli. Nie opada ściana.
Kill.
Leży. Jeden.
Spike down B.
Idzie tu, idzie tu. Plecy.
Last player standing.
Heaven.
Sorry, nie przypilnowałem ci.
One enemy remaining.
That's three.
O nie.
5 minut. I nagle wstał i mówi:
Nice try.
Na kogo masz crusha u nas w klasie? No, no, to ci się podoba? No.
Dobra, ja walę to awce, że ja
Daj Priorium, daj Gondola Priorium, albo trade'a zrobimy.
Też mogę?
Need a drop.
Jezu, w końcu ode mnie nie żulicie.
Mogę?
Czekaj, bo nie mogę.
Poproś.
Nie mogę właśnie.
Ej, nie wiem, ja mogę z tobą trade'a zrobić.
Chyba już limit wziął, bo tylko trzy razy można poprosić.
Ej, trade'a?
Tak mi się wydaje.
Dobra, trudno.
Czekaj, ja się tu muszę wcelować i skampić. O, teraz mogę siedzieć.
Znowu B.
Są tu.
Naprawdę? Nie spodziewałbym się.
No widzisz?
Może być też A.
<laughs> Techo to chciał się wykazać, a mu nie wyszło.
Dasz.
Wiem. Nie no, zabrałeś mi ją, serio.
No sorry, no chciałem na tego, Na Kewa.
Mid.
Czekaj. Użyłem ulta.
Nice.
Reloading.
Rotują.
Dobra, mam fejka, ale
Mam spajka.
Spike down B.
Idę do ciebie, idę do ciebie.
Ja nie pikuję, ja się tu celuję. Mówiłem. To na siebie też gdzieś kampi, to było pewne. Weź się tam patrz, ja patrzę Heaven. Heaven! Heaven idą.
Dobra, dobra.
Zostań jeden na spike.
No. Ty zostań.
One enemy remaining.
I co? Mój kill. Mogła zrotować tu.
30 seconds left.
Patrz tam.
Careful here.
Patrzę tu.
80, no ale ona mi zawsze musi być.
Last player standing.
Dobra, ja mam taki wylew. 40 dostała.
Od tych strzał.
Czas.
Nice.
Nice.
What is he?
Łowca smerfów. Mogę Guardiana?
I need this. I need this.
Mogę Guardiana?
My thanks.
Dzięki.
O, dostałem Vandala za free, co jest?
Dasz tego Guardiana
Ode mnie, ode mnie.
Bo wziąłem tego swojego wandala i ci dałem, bo mi się nie chce.
Cudowna lampa nie działa! Chcę zwrot pieniędzy!
Aha.
W czym tkwi problem?
Żadne z moich życzeń się
Ej, ty masz głos podobny do mojego kolegi.
Chętnie pomogę. Czego pan sobie życzy?
Światowego pokoju.
Ma pan tylko model Wonderlamp Light.
Ty chyba kojarzysz ten Kacper.
Takie życzenia nie są możliwe.
Ale to
Neonka nam idzie, wodą poszła.
Jestem wyniesiony.
Okej, ja tu pilnuję.
I'm out of here.
Będzie jestem u ciebie, Dominik.
Patrzcie, czy nie rotują. Okej, non kadet.
Idę plecy im.
Get out of my way.
Spike down B.
Idzie do ciebie, Jet.
Idę do ciebie, Iso.
I'm out of here.
Rejs ma 10 HP.
Fire in the hole!
Bo jej zadałem.
Dobra, ale ona od razu wali heada i mi to idzie do góry.
No, mamy ją na 100. Spokojnie. Ale ona ma 10 HP!
Nice.
No, bo ona miała 10 HP.
Mam tego pięknego Vandala, mam tego pięknego Vandala, Valiant Hero.
Spike spotted.
Win. Show me where to go. I'm out of here.
Tak by mi dał, jak ona tutaj nie ma, no. I mi się nawet karta bitewna nie pojawia. My tak robimy, że ten przyjdzie na stajce.
Niech oni tu przyjdą w końcu. Niech oni tacy idioci, przysięgam.
No, znowu są.
To są tacy idioci.
A może są mądrzy, to A na przykład.
No teraz to się cały czas rozkładam, a ich tam nie ma.
Kurwa.
Wracam mida, wracam mida, wracam mida.
Będzie ktoś do tego mida, czy nie?
Czemu ja podnosiłem do góry ręce?
B patrz.
Ja patrzę A.
A co robię, a co robię?
B, A coś, idą A, idą A.
Rotują?
Dobra. Ale masz...
Słyszałem kroki
Kończę to i wyłączam.
Nie, idę, idę, idę.
na kamerze. Tak, są.
Nie skończyłem.
Dobra, to idź.
Plantują A.
Dobra, ja mogę powiedzieć tylko tyle, że uważaj, wejdź mi, bo tam ja mówiłem.
Dobra, tak.
Dobra, Zautawa nas rozjebała.
Remember, wipe the prints from your guns. It's just good crime scene etiquette.
Ja bym to poddał, ale muszę iść już.
Ja też muszę iść. Poddajmy się, muszę iść.
Panowie, Omen, weź poddajmy to, bo my wszyscy musimy iść już.
Musimy iść.
Jak wszyscy?
No bo mówię wszyscy, bo oni inaczej tego nie podda. No wszyscy, bo wychodzimy na miasto.
Będziesz grał solo wtedy.
Ah, break's over.
Bo musimy wychodzić.
No.
Nie, ale... Dobra. To jest unranked, po prostu poddajmy to, bo czasu nie mamy, musimy... Nie możemy grać już na razie.
To tak nas jest czwórka, więc my to poddamy. Bo czterech głosów potrzeba.
Watch out! Here we go! Down!
Nice.
Down B.
Ale Ezik nie będzie, jakbyś zabił kogoś, nie? Bo ja zabiłem już.
Almost out. Dark
No mamy spajka.
Patrz Spajka
Ja idę zobaczyć Heaven. Ja idę zobaczyć Heaven.
A coś, A.
Ta, jest to.
Ale my mamy spajka, więc oni nie zaplantują.
No tak, ale ona idzie od naszego spawna pewnie.
I'm out of here.
Będzie chciała.
Dobra,
Go, go, go.
Ja patrzę od naszego spawna.
Ale ona będzie szła stąd.
Idę mida.
Albo Heaven.
Heaven idę. Jestem Heaven.
Dobra, nie.
30 seconds left.
Ona się wcelowała od razu we mnie. No mówię, ona się wcelowuje od razu.
I am pissed!
One enemy remaining. Last player standing.
Uciekaj. Nie ma czasu praktycznie.
10 seconds left.
Ale jeszcze tu zostań. Jeszcze zostań chwilę. Czekaj. Uciekaj, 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 nie ma czasu. Bo 4 sekundy się plantuje. Nice.
Omen, poddaj się, musimy iść, naprawdę.
Ale czterech głosów potrzeba.
Last round before the switch.
Że my to poddamy.
Nothing will be saved after this.
Przecież.
Use it.
No co? No poddaj się.
Co tam?
Poddaj się. Poddaj się.
A jest czwórka.
Nie możemy, kurwa, mamy kończyć, nie rozumiesz? On rank to już naprawdę nie...
No poddaj się ktoś jeszcze. no.
Poddaj to po prostu.
Proszę, Kto dał F6?
Bo ja kliknąłem, dobra.
Dzięki.
Już poddałem, dobra. Czekałem do ostatniej sekundy.